Hej, witam moi najsłodsi, kochani widzowie eee, w kolejnym filmiku. Mm, wiem, że czekaliście, ale jestem i mam dzisiaj dla was ukrytą, sekretną super skrzyneczkę na C S G O Skins. Eee, zachęcam do wpłaty z kodem KAWKA, zapraszam do mojego Discorda, na Instagrama i na live'y. I co, bez zbędnego przedłużania. Tutaj szukamy, klikamy na to, klikamy tu na ten klucz. Co tu jeszcze? Eee, gdzie to było? O, klikamy na tą skrzynkę i otwieramy tajemniczą, urodzinową skrzynkę eventową. To dziś dla Was przygotowałam. No i co? Niech się kręci. I próbujemy coś. Dobra. Mm. No na razie słabo. No bo dzisiaj jest słaby dzień, wiecie? Poszłam sobie Singedem na topa. I siedzę sobie spokojnie na tym topie. I A D carry mi przychodzi. Wywala się pięć razy. Jak człowiek ma być spokojny? Dlatego teraz sobie kręcę, żeby poprawić sobie humor. I też wam to polecam. Oczywiście z moim kodem. Żeby mieć więcej farcika oczywiście. Eee, no na razie słaba ta skrzynka. Jakoś tak. Ale myślę, że jest ukryta, więc musi oddać. Dobra. Coś fajnego nie. Fajne ma kolorki, ale pasuje mi do włosów. Ale wesoło u ptaszków. Dobra. No fajny ten, ale te dwie... Mm, słabo. Ale nawet spoko są. To jest cztery procent. Fajnie jakby coś powyżej tego. O.
Dobra, jeszcze kilka razy. Jakieś bitewki. Bitewki, nie ukrywam, są trochę ciekawsze niż te pojedyncze. Mm. No, ale ogólnie na odcinkach to jakiś taki słaby fart. Dobra. Uuu. Jakiś westernik. No to co? To może... A można bitewkę z tą skrzyneczką? Westernową? Powinno. O! Westernowa bitwa Red Dead Redemption dwa. Dobra. osiem. Na trzy. Dobra, leci. To jest taka tania, ale coś fajnego będzie. Dawaj. John Marston i Arthur. Oho! No i gówno. Mogłam wziąć underdoga. Zawsze, kurde, tak się zastanawiam, potem nie, nie, wygram. Dobrze będzie. No nie jest. Ja w sumie no nie jest aż tak, że pięćdziesiąt złotych bym musiała nadrobić. No, chyba nie nadrobię już. Kurde, ten czerwony to wygląda na drogi. Jest drogi czterdzieści, no nawet drogi. No i gówno. I gówno. Westernowe. Mm. Damy takie. Sześć takich, no ten, o. Chyba, że pięć holi na sz-, nie, za bardzo, za bardzo, za duże ryzyko. Pięć holi na shirt. A może byśmy się wzbogacili. Nie wiem, zobaczymy. No przykro mi.
Tu jakiś mega fart wleciał. O, a nawet na underdogu też bym przegrała. No niestety. Nie grajcie w ligę, bo liga ciągnie ze sobą taki pech. W całym życiu. Ja będę grała za was, bo ja już, dla mnie już nie ma ratunku. Grajcie tylko w C S K i otwierajcie skrzynki, bo to jest szkoda gadać. Dobra. Sunken case, bo moje emocje już są sunken. I jestem... Dobra, nieważne. Nieważne. Dawaj. Bot is all... Nie. Oho. O, to odda. Dawaj, lecisz. O kurde, nie, dobra, cofam to. Było tak ładnie. Tak dobrze było. Kurde, no. No nie wiem, ludzie, no coś tu. Dobra, spróbujmy dwa hole na, na, na shirt. Będzie crazy bitwa. Crazy battle. Przepraszam za ptaszki. One mają dużo obowiązków teraz. Więc są głośne, bo się stresują dziećmi. Okej. Kochani. Dziś dzień na minus, ale pamiętajcie, humorek, no. Dobra, cicho będę już. Co ja gadam? Dobra. Odbijemy się. Odbijemy się. Dobra, daję te cztery lunar case'y na odbitkę. Ostatnia bitewka. Idziemy na cztery, żeby było więcej ten emocji. Dobra.
Jest. Mówiłam. Widzicie, na koniec się odrobiliśmy i wszystko jest znowu pięknie. I ja was takim pięknym... A nie, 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 nie. Czekajcie. dziewięć lovely case'ów. Jeszcze? Nie, prawie zapomniałam. A, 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 a. Dobra. I ostatni jeszcze było dziesięć. Parzyście to... O, jednego boost? Nie, no to na Jesterze, dobra. Ale to siądzie. No nie siadło. Ale dobra. Kochani, ogólnie wyszliśmy nawet dobrze. Widzimy się w następnym filmie. Zapraszam na Instagrama, na Discorda i oczywiście na live'iki. Na live'ikach też kręcimy. Yy, tutaj klepnięcie w zakole niebieskie dla Was. I do zobaczonka! Pamiętajcie, żeby wpłacać z moim kodem, bo wtedy bierzecie udział w konkursikach tutaj. Im więcej się wpłaci, tym większa szansa. Nikt jeszcze nie wygrał, więc zapraszam. Pa!